Cześć! Witamy Was w naszym trzecim odcinku Jak zniechęcić dziecko do kursu efektywnej nauki. Oczywiście robimy to wszystko z przymrużeniem oka, robimy to trochę po to, żebyście zobaczyli, że często sami popełniamy błędy w komunikacji z naszymi dziećmi. Ale jednak część z tych rzeczy, które opowiadamy, to prawda. Zawsze w każdym naszym żarcie jest jakieś ziarenko prawdy i w tym również. Dzisiaj opowiem Wam o metodzie, którą nazwaliśmy na brata. Czasami słyszymy, że rodzice, którzy chcą zachęcić dziecko do kursu efektywnej nauki, mówią o tym, no bo twój starszy brat, który teraz tak dobrze się uczy, on kiedyś ten kurs skończył i bardzo mu to pomogło. Pamiętajcie też o tym, że bardzo często rodzeństwo nie lubi być do siebie porównywane. Jest to jeden z takich najbardziej klasycznych e, może błędów e, rodzicielskich, takich, które często popełniamy też intuicyjnie, ale jeśli faktycznie próbujemy zachęcić dziecko poprzez porównanie do starszego rodzeństwa, myślę, że możemy wręcz uzyskać odwrotny efekt. Czyli pamiętajcie, metoda na brata absolutnie nie działa, szczególnie w przypadku, kiedy młodsze nasze dziecko stara się być absolutnie całkowicie inne, odmienne i wyróżnione od tego starszego rodzeństwa. Metoda na brata, rodzice, serio, na pewno nie zadziała.